Janie Pawle drugi nasz patronie, twój ręce na dziecięce skronie. Prowadź życie jak wycieczkę w góry, prostuj drogę, rozpędź groźne chmury. Ucz nas wiary i nadziei, mnoży szczęście i pogodę, dzieli smutki i radości, dodać do pracy zgodę. Pomnożymy swoją wiedzę, podzielimy się sercami, zło będziemy odejmować, dobro do dobra dodamy. Wszyscy zdobędziemy, a przepaści wszystkie zasypiemy. Wejść wysoko wszystkim pomożemy, życia uczyć bardzo, bardzo chcemy. Ucz nas wiary i nadziei, mnoży szczęście i pogodę, dzielić smutki i radości, dodać do pracy zgodę. Pomnożymy swoją wiedzę, podzielimy się sercami, zło będziemy odejmować, dobro do dobra dodamy. Wtedy wiarę, jaką ty się chlubisz, swą mądrością przez trzy szkolne lata. Lubić siebie tak, jak ty nas lubisz, każdy z nas zobaczyć chcemy brata. Ucz nas wiary i nadziei, mnoży szczęście i pogodę, dzielić smutki i radości, dodać do pracy zgodę. Pomnożymy swoją wiedzę, podzielimy się sercami, zło będziemy odejmować, dobro do dobra dodamy.
Gdy w Wadowicach żył Lolek mały, bardzo kremówki mu smakowały, a gdy duży Karol zasmakował w wierze, po wielu latach został nam papieżem.
Nasz papieżu ukochany bardzo lubił banany, ale najbardziej na świecie to chyba lubił dzieci.
Karol Wojtyła to papież nasz, modlił się za nas przez cały czas. Choć daleko mieszkał od nas, to myślami był wciąż przy nas.
Biały pielgrzym ciemną drogą idzie pośród chmur. Słyszy, jak planeta Ziemia modli się o cud. Tęsknota dźwięczy jak srebrny dzwon. Wszystkie róże świata twoje są, bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito santo wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk.
Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Nadzieją nam kazałeś iść. Subito santo wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Bez ciebie trudniej żyć, marzyć, kochać, śnić. Życia gubi się sens. Na złe i dobre dni, w modlitwie zawsze ty. Króluj nam, królu serc, na, zastąpi ciebie nikt. Tła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Ją nam kazałeś iść.
Subito Santo wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Choć dobry Bóg już wezwał cię, choć nam bez ciebie, Janie Pawle, trochę źle, czujemy wciąż, że jesteś tu, dlatego tobie chcemy śpiewać w takim dniu. Za twoje słowa kochamy cię, co dzień od nowa. Kochamy cię, za to, że jesteś stąd. Kochamy cię, że jesteś z nami wciąż. Kochamy cię, za twe podróże. Kochamy cię, za serce duże. Kochamy cię, czy dobrze nam, czy źle. Kochamy cię, my polskie dzieci twe. Kochamy cię. Nie mamy dziś tysiąca róż, żeby je tu przed twym obrazem złożyć móc. Prezentów też nie mamy stu, za to śpiewamy serca ci w dzisiejszym dniu. Za twe cierpienia kochamy cię, za twe modlitwy kochamy cię, za twoje troski kochamy cię i za to, żeś Polski kochamy cię. Za każdy uśmiech twój kochamy cię, za świętość twą i znój kochamy cię, za wiarę twoją w nas kochamy cię, za cały z tobą czas kochamy Za przebaczenia dar kochamy Cię, za urok Twój i czar kochamy Cię, na dobre i na złe kochamy Cię, my polskie dzieci Twe, kochamy Cię. My, polskie dzieci Twe, kochamy Cię.
Ojciec o wiecznie młodym obliczu nie przestaje wzywać do królestwa swojego. Ja jak bogaty młodzieniec wciąż pytam, Panie, jak zasłużyć na niebo? Chcesz, bym dał to, co mam, dla Ciebie wszystko zostawił. Z Tobą szedł, nie patrząc wstecz, dodaj mi, Panie, odwagi. Jezus, stwórz we mnie serce młode. Jezu, wezwij mnie dziś po imieniu. Jezu, pokaż mi dobrą drogę. Uczyń ze mnie nowego człowieka. Jezu, stwórz we mnie serce młode. Jezu, wezwij mnie dziś po imieniu. Jezu, pokaż mi dobrą drogę. Uczyń ze mnie nowego człowieka. Ojciec o wiecznie młodym obliczu wzywa, byśmy wszystkim głosili nadzieję i zjednoczeni w miłości tworzyli nową przyszłość, nową rodzinę. Poślij nas wszędzie tam, gdzie radość wiary potrzebna. Ducha tchnij, niech żyje w nas, trudności niech przezwycięża. Jezus, stwórz we mnie serce młode. Jezu, Mnie dziś po imieniu, Jezu, pokaż mi dobrą drogę, uczyń ze mnie nowego człowieka. Jezu, stwórz we mnie serce młode. Jezu, wezwij mnie dziś po imieniu. Jezu, pokaż mi dobrą drogę, uczyń ze mnie nowego człowieka. Jestem młody, bo młode serce mam. Jestem młody, bo młode serce daje mi Pan. Jestem młody, bo młode serce mam. Jestem młody, bo młode serce daje mi Pan. Jestem młody, bo młode serce mam. Jestem młody, bo młode serce daje mi Pan. Jestem młody, bo młode serce mam. Jestem młody, bo młode serce daje mi Pan.
Jan Paweł drugi wielkim Polakiem był i w zgodzie z Bogiem żył. Wielkim był patriotą oraz poliglotą. Wszystkim pomagał, uleczał i wspierał.
Jan Paweł drugi wszystkich ludzi kochał, nawet czasami za ich zło zaszlochał. Wykształcony, mądry i sprawiedliwy, każdemu przebaczał winy.
Kościół jest przecież naszą duchową matką. Jemu zawdzięczamy to, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Możemy mówić Abba Ojcze, możemy śpiewać Abba Ojcze, tak jak śpiewali tu młodzi podczas ostatniego Światowego Dnia Młodzieży w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i wy dzisiaj śpiewaliście. Kościół wpisał się na zawsze w dzieje naszego narodu.
Papież Jan Paweł drugi, Słowianin, syn narodu polskiego, czuje, jak głęboko, jak głęboko wrastają w glebę historii korzenie, z których on sam razem z wami wyrasta. Słyszy, ile wieków liczy ta mowa Ducha Świętego, którą on dzisiaj sam przemawia i z watykańskiego wzgórza Świętego Piotra, i tutaj w Gnieźnie ze wzgórza Lecha, i w Krakowie z wyżyn Wawelu. Ten papież, świadek Chrystusa, miłośnik Jego krzyża i zmartwychwstania, przychodzi dziś na to miejsce, aby dać świadectwo Chrystusowi żyjącemu w duszy Jego własnego narodu. Chrystusowi żyjącemu w duszach narodów, które kiedyś przyjęły Chrystusa jako drogę, prawdę i życie. Przychodzi więc wasz rodak, papież, aby wobec całego Kościoła, Europy i świata mówić, mówić o tych często zapomnianych narodach i ludach. Przychodzi wołać wołaniem wielkim. Przychodzi ukazywać te drogi, które na różny sposób prowadzą z powrotem w stronę wieczernika Zielonych Świąt, w stronę krzyża i zmartwychwstania. Przychodzi wszystkie te narody i ludy wraz ze swoim własnym przygarnąć do serca Kościoła, do serca Matki Kościoła.
Do serca Matki Kościoła, której ufa bezgranicznie.
Biały pielgrzym ciemną drogą idzie pośród chmur. Słyszy, jak planeta Ziemia modli się o cud. Tęsknota dźwięczy jak srebrny dzwon. Wszystkie róże świata twoje są, bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito santo wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Na lotniskach wokół globu tu wytężał wzrok, by zobaczyć, jak całujesz ziemię z jego stron. Tęsknimy teraz za rokiem rok, jakby z ojca dzieci w ciemną noc. Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam Kazałeś iść. Subito santo wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Bez ciebie trudniej żyć, marzyć, kochać, śnić. Życia gubi się sens. Na złe i dobre dni, w modlitwie zawsze ty. Króluj nam, królu serc, bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito santo wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk.
Jan Paweł drugi był z kolei od świętego Piotra dwieście sześćdziesiątym czwartym papieżem w historii Kościoła i pierwszym Słowianinem. Był również największym podróżnikiem spośród wszystkich papieży.
Podczas wszystkich zagranicznych podróży Jan Paweł drugi przebył ponad milion sześćset pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, co odpowiada ponad trzydziestokrotnemu okrążeniu Ziemi wokół równika i trzykrotnej odległości między Ziemią a Księżycem. Odbył sto cztery zagraniczne pielgrzymki, w tym dziewięć do Polski. Wielkim marzeniem papieża Jana Pawła drugiego była pielgrzymka do prawosławnej Rosji i do Chin. Nigdy jednak do niej nie doszło.
Jan Paweł drugi był pierwszym papieżem czytającym bez okularów. Był również pierwszym papieżem noszącym zegarek na rękę. Poza tym Karol Wojtyła bardzo lubił wadowickie kremówki, na które chodził z kolegami. I jeszcze jedno, Karol Wojtyła był również pierwszym papieżem jeżdżącym na nartach, uprawiającym wspinaczkę górską i pływającym kajakiem.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś ruch.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łód.
Zanim stąd odejdę, proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym, abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy, abyście mieli ufność nawet wbrew każdej swojej słabości, abyście od Niego nigdy nie odstąpili, abyście nigdy nie utracili tej wolności ducha, do której On wyzwala człowieka.